Czekaj, czekaj. Wiesz, że klasyczny izotonik ma w jednej butelce sto dwadzieścia kalorii? Kiedy zaczęłam liczyć kalorie, zorientowałam się, że klasyczny izotonik ze sklepu ma tyle kalorii, co mały batonik. A jak ktoś trenuje, to ma to ogromną różnicę. Gaminate Hydration? Wow! Zero cukru, tylko trzy kalorie na sto mililitrów, a skład? Wow! sześć elektrolitów, czyli dokładnie tyle, ile potrzebujesz do realnego nawodnienia, a dodatkowo trzynaście witamin. Dla mnie nawodnienie to nie tylko coś na siłownię. To coś, co wpływa na mój dzień. Mam więcej energii, nie boli mnie głowa, lepiej śpię i szybciej regeneruję się po cardio. Wcześniej sięgałam po kolejną kawę lub napój izotoniczny, a teraz mam Gaminate Hydration i moje ciało dużo lepiej funkcjonuje. Jeśli chcesz mieć więcej energii nie tylko na treningu, ale w ciągu dnia, spróbuj. Dla mnie to był mały krok, ale zmienił wszystko.